Danny en el beat, the producer.
Cyfry, cyferki, czas goni, pędzi, biegnij, tu dodaj, tam odejmij, raz ocena celująca, raz mierny, cyfry, cyferki, za dużo ich tu siedzi, nie można wypędzić, każda swędzi, cyfry, cyferki, gdzie, za ile i kiedy, cyfry, cyferki, czas goni, pędzi, biegnij, tu dodaj, tam odejmij, raz ocena celująca, raz mierny, cyfry, cyferki, za dużo ich tu siedzi, nie można wypędzić, każda swędzi, cyfry, cyferki, gdzie, za ile i kiedy, być, za ile żyć, który dobry, który zły zwit, ile słów, by nie wyszedł kicz, może troszkę po angielsku please, dla prawdziwych nie na żarty, razy dwa pis, dla Monisi stukrotny kis, ja na ryju nieskończony cheese, nie ma co kryć, liczę jak nikt, cyfry, a może jak wszyscy, tylko mnie swędzą, jak nastolatków, kilkanaście pryszczy na buziach, myślę o minutach, sekundach, ile zdążę zrobić tego gówna, zanim trumna, czy choć jedna twarz ma dumna, to uzna i dumna być powinna, jak długo ten klimat, ile czasu do narodzin córki lub syna, wiem, Munia nieważne, ważne by zdrowy był nasz piskacz, w ilu jeszcze stylach będę musiał te wersy utrzymać, pytanie, ile czasu ty wytrzymasz, to cyfry, cyferki, czas goni, pędzi, biegnij, cyfry. Cyfry, cyferki, czas goni, pędzi, biegnij, tu dodaj, tam odejmij, raz ocena celująca, raz mierny, cyfry, cyferki, za dużo ich tu siedzi, nie można wypędzić, każda swędzi, cyfry, cyferki, gdzie, za ile i kiedy, cyfry, cyferki, czas goni, pędzi, biegnij, tu dodaj, tam odejmij, raz ocena celująca, raz mierny, cyfry, cyferki, za dużo ich tu siedzi, nie można wypędzić, każda swędzi, cyfry, cyferki, gdzie, za ile i kiedy będę, kiedy na pasy wejdę, za ile przez nie przejdę, ile zła może pomyśleć serce, by nie zakończyło się morderstwem, ile trzeba kurwa przekleństw, rzucania mięsem, pytam, ale to na pewno nie wiadomo cyfra, przecie, jak długo się to wszystko wlecze, w jakim tempie do tyry lecę, pytasz jak wielkie mam psów zaplecze, niech cię nie interesi, ile napisałem powieści, ile moje konto mieści, cyfry, cyferki, czy mam mieszkanie, czy pod fundamenty, czy może już stropowe belki, czy od długopisu jeden, czy może dwa bąbelki na kciuku, ile muszę zmysłów ukuć, ile zrobić ruchów, byś miał tonę odsłuchu, ile kursów po kawę wykonam, widzę z czasem kontakt, od sikora, nie dzieli mnie żadna zapora, stoi przede mną jak zmora, czas ucieka woła, a ja inny portal, ja ponad tym ponad, myślę o life i cyfry, cyferki, cyfry, cyferki. Cyfry, cyferki, czas goni, pędzi, biegnij, tu dodaj, tam odejmij, raz ocena Celująca, raz mierny, cyfry, cyferki, za dużo ich tu siedzi, nie można wypędzić, każda swędzi, cyfry, cyferki, gdzie, za ile i kiedy, cyfry, cyferki, czas goni, pędzi, biegnij, tu dodaj, tam odejmij, raz ocena celująca, raz mierny, cyfry, cyferki, za dużo ich tu siedzi, nie można wypędzić, każda swędzi, cyfry, cyferki, ile razy błędy, czy czyhają sępy, niech czas wredny będzie przeklęty i cyfry, cyferki, cyfry, cyferki, cyfry, cyferki, cyfry, cyfry, cyferki. Cyfry, cyferki, czas goni, pędzi, biegnij, tu dodaj, tam odejmij, raz ocena celująca, raz mierny, cyfry, cyferki, ile razy błędy, czy czyhają sępy, niech czas wredny będzie przeklęty, cyfry, cyferki, cyfry, cyferki.